Biohacking jest to bardzo ciekawy nurt filozoficzny, który polega na tym, że osoby decydują się przejąć jakby władzę nad swoim własnym zdrowiem i korzystają ze wszelkich technik, które udostępnia, które są potwierdzone naukowo, ale czasami też staramy się iść w trochę bardziej ezoteryczne klimaty, jeżeli to jest, wiemy, że to przynosi nam korzyści na naszym zdrowiu. Czyli tak naprawdę biohacker to jest osoba, która siedzi w klimacie zdrowia, śledzi te wszystkie najnowsze informacje i stara się je zaimplementować do swojego życia, żeby poprawić swój performance, wydłużyć życie, poprawić jakość swojego życia pod względem zdrowotnym, czy też zhakować funkcjonowanie swojego mózgu, sen i tak dalej, i tak dalej. Staramy się manipulować wszystkimi aspektami swojego życia, żeby z tego życia wyciągnąć jak najwięcej.
Czyli w pewnym sensie szukają biohakerzy cały czas nowych idei, szukają cały czas parametrów i zjawisk wokół nas, które w jakimś stopniu wpływają na nasze życie lub też również urządzeń. Takie urządzenie widzę, masz teraz też zawieszone tutaj na szyi.